Wygląda mnie.
Wspomnienie lata, dzień, słoneczny ćmy, aha, nagle w tłumie w samym środku miasta.
Taniec.
Ty, po prostu ty. Dzień, godzina zwierzeń, dzień, przy twarzy twarz, aha, szuka pamięć poplątanych ścieżek. Lecz czy znajdzie nas? Słońca w całym mieście, nie widziałeś tego jeszcze.
Czemu raz to ty wziął
Popatrz, popatrz. Szerokimi ulicami niosą szczęście zakochani. Popatrz, wiatr porywa ich spojrzenia, biegnie światem w smugę cienia. Popatrz, popatrz. Łączy serca, wiąże dłonie, może nam zawróci w głowie. Dzień, powrót na powrót, dzień, podanie rąk, ale niebo całe jeszcze w ogniu. Zatrzymać wzrok. Słońca w całym mieście, nie widziałeś tego jeszcze. Popatrz, popatrz. Szerokimi ulicami niosą szczęście zakochani. Popatrz, wiatr porywa ich spojrzenia, biegnie światłem w smugę cienia. Popatrz, popatrz. Łączy serca, wiąże dłonie, może nam zawróci w głowie też. O, dzień, wspomnienie lata, dzień, wspomnienie lata.
Brawo!
To jak pani dawała?
Tak, tak, miałem.
Nie.
No popatrz, no dziecko, zobacz mnie, nie zobaczyła mnie, no smutna, widzę, że smutna, bo nie widzi.
A może, może Jula nie chciała tańczyć chyba. Ona nie chce ze
<laughs>